Uwaga, uwaga, w co wierzyliśmy za dzieciaka?
Miejscowość, w której mieszkałem za dzieciaka, jest położona sześćdziesiąt kilometrów od Rzeszowa i kiedy byłem mały, to pierwszy raz rodzice chcieli mnie wziąć do Rzeszowa, no to ja jakby na tamten moment myślałem, że wyjeżdżam chyba za granicę i że w Rzeszowie się gada w innym języku <laughs> i ja do rodziców mówię, no to jedziemy do Rzeszowa, tak?
Pierwszy raz do miasta.
No oni, no tak, tak, tak. No i w jakim języku tam będziemy <laughs> gadać? A oni, wiesz co, Dominik, nie odzywaj się najlepiej.
Moja historia jest taka, że po prostu jak byłam młodsza, to mi e, mówili rodzice i w ogóle, że kawałek tam za mną e, jest takie drzewo i tam siedzą e, czarownice chyba, czy, czy coś takiego, jakieś babeczki, które po prostu porywają dzieci i ja się bałam tam chodzić. A chyba po prostu mi się wydaje, że rodzice nie chcieli, żebym tam chodziła.
Mnie też kiedyś babka straszyła, że z komina czarownica wyleci, jak jej nie będę słuchał.
I to jeszcze w co wierzyłam, to już bardziej taka przyziemna rzecz, to że w wieku dwudziestu pięciu lat będę miała trójkę dzieci, dom z ogrodem, psa i kota, no na razie się nic na to nie zapowiada.
Ej, a tak ciekawostka, ja w wieku osiemnastu lat jeszcze wierzyłem w to, że jak wyjadę za granicę, to zakupię B M W M cztery i jeszcze mi zostanie.